Mieli dostać 1 000 000 euro, ale były prezes klubu zrzekł się wynegocjowanego bonusu od kolejnego transferu. Chodzi oczywiście o Lechię Gdańsk i Vanję Milinkovicia-Savicia, który w tym okienku transferowym przeszedł z Torino do Napoli na zasadzie wypożyczenia z obowiązkowym wykupem za 21 milionów euro. Gdy w 2017 roku Serb przechodził z Lechii do Torino, polski klub wynegocjował sobie bonus w wysokości 5% od kolejnego transferu Milinkovicia-Savicia. Teraz wiemy, że byłby to 1 000 000 euro, ale dlaczego Lechia nie dostanie tych pieniędzy? Jak informuje portal trójmiasto.pl, gdy Lechia upomniała się do Torino o tą kwotę, otrzymała skan dokumentu z 2018 roku. Dokument ten został podpisany przez Adama Mandziarę i Janusza Biesiadę, a w jego treści panowie w imieniu Lechii zrzekają się bonusu od kolejnego transferu Vanji Milinkovicia-Savicia. Pytanie, kto i co dostał w zamian, no bo przecież nikt chyba nie zrezygnowałby za darmo z możliwości potencjalnego zysku.